Czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Forever i zapraszam was na kolejny odcinek z Overwatcha na moim kanale. Słuchajcie, tak gwoli wyjaśnienia. Oczywiście demko już pobiorę. Ym, ostatnio mogło mi, że tak powiem, odpierdalać na, na YouTubie. To co robiłem, to co tam jakieś może posty pisałem na Facebooku. Otóż yy, od jakiegoś czasu borykam się z problemem jakiejś łuszczącej się skóry. Tak, w okolicach nosa ostatnio coś mi wyskoczyło i byłem u dermatologa i on oczywiście przepisał mi zajebiście silne leki, teratogeny, czyli te leki, które mogą uszkadzać płód podczas ciąży i tak dalej. No i co się okazało, no ja, ja studiuję farmację, znaczy się po chemii przyszedłem teraz na leki. Robienie leków i tak dalej. Jakaś praca może w aptece, coś w tym stylu. I doszliśmy z, z moją wykładowczynią do, znaczy z moim wykładowcą do wniosku, że te leki powoli zaczynają działać mi na mózg, cholera. Więc doszliśmy do wniosku, że trzeba te leki odstawić i, i po prostu no, no tyle. A jeszcze w ogóle chciała mi dać na dwa miesiące jeszcze ten lek. Mówię, że się nie zgadzam, no kurde. <laughs> Potem za- zacznę odpierdalać jakieś dziwne akcje i w ogóle. Zresztą też, też strasznie nerwowy się zrobiłem. O! Dobra, skupmy się na demku. Tutaj coś fajnego może być. Tej broni w ogóle nie widziałem chyba ani razu w tym roku na Overwatchu, a trochę tych Overwatchów zrobiłem. Zaraz się przyjrzymy jego statystykom. Widzę headshot percent też w pierwszej połowie dwadzieścia trzy procent, teraz trzydzieści siedem procent. Ten damage taki nie, nie za wysoki na rundę. No tak niby zachowuje się normalnie. Strzela dobrze, jakoś bez żadnych tych prefire'ów. Zresztą pamiętajcie, że te demka są troszkę zlagowane. Tutaj tick jest, nie wiem, na pewno mniejszy niż sześćdziesiąt cztery. Ojej, ten flash. Dlatego wygląda czasami tak, że gościa nie zauważy i, i strzela. Albo że celownikiem jeszcze nie najdzie na głowę, a już wystrzeliwuje kulę. Także miejcie to na uwadze. No tym samym zobaczcie w ogóle, bombsite B całkowicie niekryty. I terroryści teoretycznie mogą ugrać tą rundę na takim forsie, bym powiedział. No bo widzę, że tutaj dwa umpy, już raczej trzy. O Jezu, przepraszam, trzy, a dwa. <laughs> Teraz jeden zostało trzech na trzech. No. Gdzieś się ten jakiś przeskok dziwny? Dobrze się ustawia, tutaj korzysta z infrastruktury mapy. Sobie wskoczy na te boksy, spoko. Jeszcze Nautilusa zobaczę. Boi się wychylić ewidentnie.
Ojej. Tego strzelanie no i rundę dla... Dla Terro. No przeżył, przeżyła jedna osoba. O, mogę teraz sprawdzać, ile, ile tych przeżyło. Nie wiem, czy mogłem wcześniej to robić. Szczerze się przyznam, że nie zwracam na to uwagi, ale... Zobaczcie, celownik poniżej poziomu głowy czasami. Tutaj wchodząc do tej anarchii trochę się od drzwi odbił. Już myślałem, że go nie zabiję. No, na bliski dystans jak awka nie trafi, to, to już jest po ptokach. Zostało tylko dwóch. I teraz sytuacja się odwraca. Tamten ma yy, P M A. No, tak jakby... Widzicie? Coś pod wallhacka mi podchodzi. No go, gościu stawiam, że ma W H. Teraz sp- sprawdzi sobie to. O. No, zbejtował go. Skilla w strzelaniu to on dużego nie ma. Znaczy zabijać coś, coś tam zabija, tak? No w końcu ma dwadzieścia sześć fragów. No i coś tam ubija. Tylko jak widzieliśmy strzelanie z tej awki, to no nie widzę te, tej, tego, tej pewności siebie w tym jego movemencie. I o to właśnie mi chodzi. Jeśli widzę gościa, który właśnie jest niepewny w tym, jak się poruszać na mapie, nie ma takiego feelingu tej mapy, tego, tego całego poruszania się, a zabija jak diabeł, no to dla mnie właśnie w tym, w tym sensie to się nie kalkuluje. To się nie, po prostu nie łączy i o tym zawsze powtarzam, tylko akurat chyba miałem problemy z wytłumaczeniem, dlaczego akurat tak sądzę. No i na, na bombsite B już jest zajęty tutaj trzech C T ków i ten robi naprawdę zajebistą robotę. Może tutaj yy, zaważyć na, na ugranej rundzie. Ten smok kompletnie, zobaczcie, sam siebie odciął. Oj, usłyszał go, ale... Ale runda ugrana, no widzicie. Zawsze powtarzam, że trzeba robić plecy, albo trzeba sprawdzać plecy. No, Eclipse otwiera na bocie. Ci robią błąd, że tego bota nie zatrzymują. A co do tego typa, to ja bym go zreportował za, za wallhacka po prostu i tyle. Ej. No widzicie, to strzelanie. Zobaczcie, celownik w sumie nie wiadomo gdzie, na, na biodra. Może tam czasami na poziom serca się skusi, żeby ten celownik podnieść. No a teraz sobie sprawdza plecy, no. No trzeba, trzeba. Ale chyba już go zobaczył przez ścianę.
Tak mi się wydaje, że go zobaczył przez ścianę. Mógł dostać info, że jest na midzie. W sumie. Dlatego tego nade'a rzucił sobie na, na galę, ale... A Maple w smoku się kitra. No proszę. On ten już pod, powoli podąża za nim, chociaż może to... Nie, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem... Nie, przepraszam, na dziewięćdziesiąt procent jestem przekonany, że gość ma wallhacka. Mam nadzieję, że to jeszcze trochę rund zostanie do końca. I tyle, ale ja bym go zreportował za W H. Dobra, pestka sobie... Znaczy wypestkował sobie idealnie na, na flashu. Ciekawe, czy od razu na niego wyleci. No. A chociaż bota wziął. No i oczywiście pestka przez smoka. Też chyba się wkurzył, że wiedział, gdzie jest gościu, wyszedł na niego na pewniaka i zginął. I sobie z poziomu bota wy-, wystrzelił po prostu. Nie wiem, czy oni właśnie myślą, że jak biorą bota, to nie widać tego, że powiedzmy cheatują, czy tam mają wallhacka i tak dalej. Bo to było takie, wiecie, w stylu I don't give a fuck, nie? No i zrobiło się czterech na dwóch. Terroryści cały czas ten bombsite B zajmują. C T powinno wzmożyć krycie. Zobaczymy, co on zrobi. Ojej. Co ja zrobiłem? Nacisnąłem Alt i mi jakoś chyba przewinęło troszkę. Szkoda, raczej, bo chciałem spróbować właśnie, jak on rzuca te flesze, to za pomocą Altu można było śledzić tor tego granatu, czy cokolwiek on tam rzuca. Może to zbieg okoliczności, ale w tym samym momencie chyba przewinęło mi trochę. No i bot padł. On to już widzi czternaście piętnaście, to już zaczyna tak trochę mniej bezpiecznie dla siebie grać. Zobaczcie to, co teraz zrobi. A nie. Bejtuję go. Wiedział, że tam jest, ale starał się jakoś, wiecie, za, zasymulować te kroki, że niby idzie do niego i cofa, żeby tamten mógł wyjść za tych schodków. Aim nic, tu nic, nic. A Vision Assistance jak najbardziej.
Jak najbardziej, także yy, co do tego mojego zachowania właśnie, to pod względem... O, już jest demko, to pod względem właśnie psychicznym to przez te, przez te leki, bo też yy, w domu było nie za ciekawie, dziwnie się zachowywałem, byłem jakiś taki troszkę, jakiś taki agresor mi się włączył i w zeszły piątek, znaczy w ostatni piątek yy, przerwałem, przerwałem te leki. No jak wrzucę ten filmik, to może już być dwa tygodnie temu, bo to nagrywam niecały tydzień po odstawieniu, więc zobaczymy. Miesiąc może się pokuruje. W styczniu mam wizytę, także zobaczymy. No, liczę na to, że to wina leków, bo tak samo na, na uczelni uczę się właśnie na jakieś tam kolokwia, sprawdziany i tak dalej. Umiem wszystko, jest wersja testowa sprawdzianu. Zaznaczam dobre odpowiedzi pod... i wiem, że one są dobre na sto procent, ale potem skreślam je i zaznaczam złe. No, za przeproszeniem, kurwa, no kto tak robi? No, <laughs> odpowiecie ja, na prochach. A kurde, to jest straszne brać tyle leków, kurde, i na nadciśnienie, i na czynność tarczycy, na tarczycy, Jezu, coś tam czasami na serce, no i teraz kuźwa te teratogeny. Nie wiem, wątrobę to chyba nie, przeszczep mnie czeka kiedyś. No zobaczymy. No ładny headshot z tego umpa. osiemdziesiąt osiem procent headshotów w ogóle. Żadnego trzy K, cztery K, pięć K nie zrobił. Za co go zreportowali? Na razie nie wiem. W sumie nie odstaje aż tak bardzo od swoich y, towarzyszy. Od swojej drużyny. Największy, najwięcej ma jedenaście fragów, on ma dziewięć, czyli tak najmniej, najmniej sześć, czyli tak jest tak jakby powyżej tej średniej. No zobaczymy. Tak fajnego sobie flasha rzucił. Pan Maska. Lepiej sobie pestkować już z tego umpa, walić po jakieś bursty. Trzy seryjki, znaczy po trzy pestki. Bo jak rozpętacie full auto z tego umpa, to ciężko jest to kontrolować. No i znowu gościu, który gra S G pięć pięć trzy, no co jest grane? Na co, co ja pa- patrzę? Oj, fleszyk, niedobry ten fleszyk. Salmo tutaj ładnie przeleciał z tego shorta. Uuu. No proszę. No i został ostatni Shark. No już Sharka nie ma. Nie no. <clears throat> To wyjście właśnie za tego dilda. I od razu wcelowanie się po tamtej stronie. No może dostał info, że gościu jest tam po lewej w oknie. Znaczy, przepraszam, na tym, na gnieździe. Może od razu tam wyleciał sobie.
No i przyjrzyjmy się jego dalszym poczynaniom. No za, za tą jedną akcję no nie, ma, nie, nie mam prawa dawać mu reporta. Skoro da, dali mu, to... O, <laughs> mamy Zeusa. <clears throat> Jaki wi od pleców. Szkoda, że tego kałacha nie, nie podniósł. Mógłby tutaj zrobić coś. Mhm. Jak na razie norma, norma. Wiedział, że jest w trupie, więc mógł się spodziewać, skąd akurat tamten gościu wyjdzie. No i dwóch. Przepraszam, jeden na A. Tamten go trzyma na bombsite, no i ten powinien lecieć sobie na, na kostce już do tego, na A. Ja bym na jego miejscu właśnie zaplantował sobie tak na widoku i poszedł na, na gniazdo. Właśnie, tym bardziej, że akurat tak się złożyło, że ten idzie sobie od Feniksa. A, nie mogę rysować. A ten mógłby sobie przejść tutaj jakoś tam na, na ten, na balkonik. Paczka na, na wierzchu. Znaczy się na widoku i mógłby sobie spokojnie gościa tam przykampić. Hmm. No gościu nie wychodził na niego. Rzucił sobie tylko smoka, ale nie fejkował brojenia. Gdyby fejkował to brojenie i wyszedłby z tego smoka bokiem, to ten cetek mógłby to ugrać, także tutaj chłopak nie pomyślał o tym. Takie rzeczy są w sumie fajne i skuteczne czasami. No i Dalmatian. To już to chyba entry fragger u nich, ale flesza dostał od swojego. No Shark z tym diglem coś tam, coś tam chce ugrywać. Broń mógłby sobie podnieść. No widzicie, bez, bez hełmu ciężko się gra. Jedna pestka i leży. Trzech na trzech. Ten... O. I teraz powinien być taki ten mem z tym, z takim facepalmem. Może spowolnimy sobie temat. Chociaż nie trzeba, bo z banana już zginął. Nie od pleców gościu.
Tego widział kątem oka. Uj. Ładnie to zagrał. Zawsze jak zabiję was gościu, powiedzmy, z pozycji, z której może wyjść z prawej i z lewej, to jeśli powiedzmy zabiję gościa wychodząc z lewej, no to zaraz pewnie wróci i wyjdzie z prawej, dlatego tamten się wcelował ładnie tutaj od strony drzwi do tego kibla. Na razie powiem, powiem wam, że nie mam za co go zreportować. No piętnaście fragów, gdzie pozostała dwójka ma trzynaście. Reszta no to nie jest ich mecz. A może się rozegrają, wiecie, bo też jest tak, że gracie pierwsze spotkanie dnia w ogóle, że tak powiem, i trzeba rozruszać troszkę nadgarstek, rozruszać trochę mózg, pomyśleć trochę. Także jeszcze dla Snake'a i Zigzaga nic straconego. Jeszcze mogą sobie, znaczy jeszcze mogą sobie to odbić. No dobra, zobaczył sobie smoka na longu, więc nie ma sensu przez niego przechodzić. Rzuca pakę dla kumpla, bo on idzie pierwszy, więc może tego entry fraga, entry side'owego fraga, że tak powiem, zrobi. Maska się tutaj zajebiście ustawia, ale to było dziwne już. Może, może słyszał go, wiecie? Dobra, plantuj w smoku. Tego słyszał już kroki na górze. No i wie, że jest od gali. O. Nie wiem, czemu on, kurde, gra tą bronią, tym S G. Przecież to, kurde, tak tym rzuca i to jest tak niecelne. Ale zabijać zabijał, no. Trzeba mu to przyznać. Coś tam strzelał z tego. Powiem wam, że chyba Overpass to jest moja ulubiona mapa. W całej tej puli. Jest naprawdę ekstra. No Dalmatian tam się rozstrzelał z tym uspem, mój Boże. No i zostało dwóch na trzech. C T mają pakę. No się nic tylko cofnąć i jej pilnować. No tutaj... No to już niby wcelowane, tak, ale wiedział gdzie jest, wiedział od longa, więc mógł po prostu lecieć na niego. Ja czasami też jak gram i słyszę kogoś, albo wiem gdzie ktoś jest, to czasami wydaje się, że mierzę przez ścianę, ale czemu tutaj oni wszyscy we trójkę stali? W ogóle co to za smoki jakieś? Mój Boziu. No nie wchodzę na bombsite B, a ci jeszcze tutaj się relaksują na tym A, przy tym, przy tej ciężarówce.
Zobaczymy. Jeden na dwóch. No. Nie, wydaje mi się, że wallhacka nie ma. Tamte wyjście na, na longa to po prostu mm, zbieg okoliczności, że akurat y, wcelował się przez ścianę do nie, na niego. Ale kiedy macie info, wiecie gdzie jest gościu, no to po prostu biegniecie tam jak gdyby nigdy nic, tak? I lecicie po, po prostu po fraga, tym bardziej, że jest trzech na jednego. Tamten trochę obity. Więc nic, tylko dokończyć rundę. Właśnie nikt tam monstera nie kryje, to jest błąd. Snake tylko się czai. No terroryści podchodzą chyba pod bombsite, a z tego co widzę z paką. Tutaj mogliby na B jeszcze trochę pohałasować. No Delta tutaj, o mój Boże, zobaczcie co te gloki robią w ogóle. No i ci tutaj wyjdą chyba na plecy. No ale ich złapał. Ale co, runda eko. Trzech, trzech straciło bronię, jeszcze na glokach mają pakę. Teraz tylko siedzieć i nie robić głupot i bronić tej paki. Grać na czas przede wszystkim. No niestety nie udało się, ale... Ale dobra próba, nie powiem, że nie. No i już po demku. No niestety no nie mam zbyt dużo dowodów na to, żeby go zreportować. No może za tą akcję, jak się chował za, za B S-em na B. Teraz w tej ostatniej rundzie, kiedy oni akurat chcieli wchodzić na plecy, to on został w razie czego, tak? Żeby, bo nie wiem, czy akurat słyszał tego planta tam. Czy zaplantowali tuż po, po tym momencie, kiedy go ich zabił. Ale w każdym razie to była jedna taka akcja. A druga z, z tym longiem, ale to już wam tłumaczyłem dlaczego. Dlaczego uważam, że to było normalne, no i no nie było po prostu dowodów. No, mógłbym go zreportować tak za wallhacka, ale nie byłbym pewny i czułbym się źle z tym, że gościu jest powiedzmy czysty, do... no po prostu to był jego mecz, dobrze grał wtedy, a ja go zreportowałem i dostanie przeze mnie bana i to nie byłoby w porządku. Gdyby gościu cheatował powiedzmy tak jak ten pierwszy, który starał się kryć, ale ten jego, tak jakby movement i tego, ten jego feeling w ogóle tej mapy, tej gry całej, tego meczu był słaby, a strzelał tak jak strzelał, widzieliście zresztą, no to nie miałbym wątpliwości, wtedy bym go zreportował, a tak to no niestety nie mogę. Także e, wyjaśniłem wam, co się tam działo u mnie przez najbliższy czas, dlaczego może te filmy jakoś trochę podupadały na jakości.
Mm, mogłem w sumie nic nie wrzucać, ale wtedy zaniedbałbym was, a tego trochę nie chcę robić. Wolę po prostu nagrać jakieś filmiki przy okazji w nim tam wrzucić jakąś wstawkę odnośnie tego, co się działo, jak, jak wam to wytłumaczyć, bo lepiej, jeśli powiem wam to osobiście, poprzez film, aniżeli jakimś postem na Facebooku, gdzie, no, gdzie was wszystkich po prostu jeszcze nie ma. Także jeśli chcecie mieć jakiś ze mną kontakt, jakiś tam prywatny, to zapraszam was na stronę na Facebooku, link w opisie, tam w komentarzu pewnie gdzieś to też wkleję. No i to tyle na dzisiejszym, w tym materiale, w tym Overwatchiku. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie, dzięki za wsparcie, jeszcze raz was przepraszam za tę akcję, już, już tych prochów nie biorę, okej, <laughs> jestem czysty. No i mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, że wszystko się ułoży. Także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Pozostańcie jak zwykle forever young i trzymajcie się. Pa pa.